Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Oglądacie kolejny odcinek specjalny programu Wokół Pudła. Zazwyczaj w odcinkach specjalnych pokazywałem Wam jakieś unboxingi edycji kolekcjonerskich gier komputerowych, etc., etc. Ale sądzę, że unboxingi kolekcjonerek przeniosę do serii Iliach Giercuje, pogadajmy o, albo coś ten deseń. A chyba lepiej byłoby, aby Wam pokazywał jakieś fajne rzeczy, fajne ciekawostki, właśnie robił te specjalne odcinki z rzeczami powiązanymi właśnie bardziej z hobbystyką i grami bitewnymi. A więc dzisiaj mam wielką przyjemność zaprezentować Wam
Warmachine i Horde.
oto właśnie dwa pudła, które Wam dzisiaj zaprezentuję. Mam nadzieję, że nie będziecie się w komentarzach nabijać z moich służbowych spodni. <laughs> Oto pudła Warmachine oraz pudełko Hordy. Ja ten odcinek specjalny potnę na dwie części, bo mamy tutaj dużo figurek, dużo elementów w tym zestawie do pokazania. A niektórzy mogą z Was być zainteresowani tylko starterem do Warmachine, niektórzy będą zainteresowani tylko starterem do Hordy i nie chciałbym wrzucać godzinnego tam filmiku, czy tam dwugodzinnego, gdzie ktoś musi przeboleć połowę, żeby dojść do tego, co go interesuje. Jednak przed unboxingiem chciałbym tutaj, znaczy nie tyle co omówić, co pochwalić twórców tych zestawów oraz fanów tego systemu. Na pewno chciałbym pochwalić Chrystusa z Olsztyna oraz innych tego typu, <laughs> znaczy tego typu właśnie graczy, tego typu ludzi, ponieważ jest to dość nowy system. Znaczy system oczywiście ma ileś tam lat, tylko mi chodzi o to, że to jest dość nowy system, jeżeli chodzi o naszą miejscówkę, właśnie nasz Olsztyn, etc. W ogóle w Olsztynie to jest całkowita nowość. To od niedawna dość wyskoczyła taka fama na ten w ogóle system bitewny. Tak samo chciałbym podziękować Różykowi oraz wszystkim właśnie portalom społecznościowym, forum i tak dalej, i tak dalej. Właśnie wszystkim ludziom, którzy, jakby to powiedzieć, chcą rozwijać fantastykę w naszym kraju, chcą rozwijać zainteresowanie tym systemem. Jest to chyba system, znaczy nie tyle, że bitewny, bo to do końca nie możemy nazwać to systemem bitewnym, zaraz to o tym opowiem. Tylko to jest właśnie gra, która się no naprawdę w szybkim, szybkim stopniu rozwija w naszym kraju i zdobywa coraz to nowe rzesze właśnie graczy. To mi się podoba, bo właśnie Fajnie jest zobaczyć kogoś, kto gra w coś zupełnie innego niż powiedzmy Warhammer 40 000 albo Warhammer Fantasy Battle. To naprawdę robi na mnie wysokie wrażenie oraz no, podnosi mnie na duchu, że właśnie ta fantastyka, te hobbystyki, etc., etc., to się wszystko u nas rozwija, a więc naprawdę wszystkim chciałbym z całego serca podziękować właśnie tym wszystkim patronom, którzy, <laughs> jakby to powiedzieć, sprawują opiekę nad tym systemem oraz przykładają dużą rękę do tego, aby ten system się rozwijał. Jednak przejdźmy do prezentacji tego zestawu oraz chciałbym omówić mniej więcej, z czym tą grę tak mniej więcej się je, a więc zapraszam do oglądania. Jak to już Wam mówiłem, nie możemy do końca określić War Machine czy też Hordy, jakby to powiedzieć, w 100% takim typowym, zwykłym bitewniakiem, bo właśnie pozwólcie, że wytłumaczę Wam kilka kwestii, co jest takiego najciekawszego, co jest najpiękniejszego w tym systemie, co tak właśnie przyciąga mocno ludzi. To jest fakt, że War Machine i Hordes są to gry tak zwane, to są skirmiszówki, nie wiem, czy tak mogę to nazwać. Czym to się różni od standardowych gier bitewnych pokroju 40, pokroju Warhammera Fantasy Battle, czy też nawet no, Władcy Pierścieni oraz innych, innych, innych systemów bitewnych? To różni się tym, że tutaj my dysponujemy kontrolę tylko nad niewielkim oddziałem, a w grach bitewnych mamy całe wojska, mamy pojazdy, etc. i prowadzimy jedną wielką, epicką bitwę, gdzie właśnie uważamy na krzaczki, bagnach, kryjemy się po murkach, etc., etc. A tutaj prowadzimy epicką walkę, tak to mogę nazwać, epicką walką, gdzie mierzą się ze sobą po prostu oddziały, no nazwijmy to bohaterów, tak. Tutaj dokonuję zbliżenia na figurki z zestawu War Machine. Ops, kamera mi lata. I co jest tutaj w tym systemie takiego fajnego, pięknego, etc. Można za pomocą tego, to jest powiedzmy tani system, to po raz, to po pierwsze właśnie. Tani, jeżeli chodzi o złotówki, ponieważ możemy kupić starter za 160 zł, albo możemy kupić, znaczy za około 160 zł, bo są różne ceny w różnych sklepach.
Albo możemy kupić właśnie taki zestaw dla dwóch graczy i my możemy grać, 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 grać. Znowu, jeżeli chodzi o Warhammery i inne systemy bitewne, jak my kupimy jakiś, powiedzmy, nie wiem, Battle Force'a czy coś na deseń, aby zacząć właśnie rozgrywkę, no to my jesteśmy w bardzo mocnym stopniu uzależnieni od tego, co my mamy tam w środku w tym boksie. I powiedzmy, no już na przykładzie moich ukochanych Dark Eldarów, no to my mamy na przykład, nie wiem, jakiegoś Raidera, który będzie miał tą swoją mroczną lancę, etc., etc. No i jakby to wam wytłumaczyć? To, co my mamy właśnie w Warhammerze w 40, etc., etc., ma duży wpływ na to, znaczy nasz ekwipunek, wszystko ma duży wpływ na to, jak my tą bitwę potoczymy, czy my bitwę wygramy, czy przegramy. Tutaj jest większy nacisk na to, jak my tę walkę poprowadzimy, jak my tą walkę rozegramy. I w ogóle sam system walk jest bardzo fajnie zrobiony, jest dość prosta mechanika gry. I co jest właśnie w tym takiego pięknego, przykuwającego oko i przyciągającego graczy, to jest fakt. Właśnie dużo ludzi o tym nie opowiada i to jest duży błąd, bo ludzie tam zachwalają, że to jest tanie w złotówkach, że gry są szybkie, nie trzeba właśnie mieć dużo modeli, żeby zagrać. Ale moim zdaniem chyba najważniejszą i najciekawszą rzeczą w tych systemach bitewnych, znaczy w tych skirmishówkach, jest fakt, że my mamy właśnie jakiś taki mały oddziałek takich mechów, rycerzy, robotów, etc. I same starcie jest bardzo mocno rozbudowane i zarazem proste. My możemy tak podbiec do przeciwnika, albo podbiec do przeciwnika i po prostu wjechać mu, jak to się mówi potocznie, wjechać mu z bara. Uderzyć go z główki. Ktoś, jakiś tam nasz przeciwnik chce zamachnąć się na nas toporem, my możemy złapać go za nadgarstek i wyrwać mu rękę, tak? Albo w ogóle podnieść tego <laughs> przeciwnika w pizdu i rzucić w jego towarzyszy. To jest bardzo, bardzo fajne. Te walki są bardzo dobrze rozbudowane i są bardzo ciekawe, bo po prostu właśnie w grach bitewnych, w Warhammerach, etc. i w innych tego typu przykładach, znaczy w innych tego typu grach, no to my rozbudowujemy i swoją starcie, swoją walkę, etc. Właśnie tym, co my użyjemy, tego, co my użyjemy w bitwie. Tutaj właśnie wszystko się skupia na tym, jak my zagramy, jak my zawalczymy. Czyli mając na przykład zwykły starter i tak dalej, to ta gra nam się nie znudzi szybko, że my mamy tylko te same jednostki, bo to głównie zależy od tego, po jakim my terenie będziemy chodzić, jakich my chwytów użyjemy, jakich my czarów użyjemy. Jednak, no, trochę tutaj się za bardzo niezgrabnie wypowiadam.
Ale naprawdę <laughs> ja nie jestem oficjalnie graczem tych systemów, ale powiem wam szczerze, że chciałbym zacząć w to grać. I być może, no cóż, no są tutaj dwa startery, być może sobie przygarnę jedną z tych armii i po prostu wciągnę się w ten świat Iron Kingdom. Bo jako ciekawostkę wam też również powiem, to są, jakby to powiedzieć, dwie gry, które możemy łączyć. Te epickie starcia, te epickie walki pomiędzy tymi bohaterami odbywają się właśnie w jednym świecie. To jest jeden świat Iron Kingdom, jeżeli mi się nie mylę. I przykładowo takie mechaniczne golemy mogą się po prostu nawalać z wilkołakami albo właśnie z takimi o tutaj bestiami, monstrusami, druidami, etc., etc. I to jest bardzo ciekawy patent, bo owszem, twórcy mogli to zrobić z tego dwie różne gry, dwie różne skirmiszówki, ale po co? Bo oni po prostu uznali, że o wiele fajniej i o wiele ciekawiej jest stworzyć grę, gdzie powiedzmy jedni lubią gry fantasy, inni lubią klimaty science fiction i steampunk. No to twórcy gry sobie pomyśleli, hej, ale po co mamy się ograniczać, czemu po prostu ludzie muszą się decydować albo na to, albo na to. Mogą po prostu połączyć te dwa systemy i wtedy przyjaciele mogą ze sobą właśnie grać i nie muszą się właśnie dzielić na różne tego typu akcje. To jest bardzo ciekawe, po prostu jest bardzo ciekawe rozwiązanie. To wyobraźcie sobie właśnie, jakby wyglądało, jakbyście mogli zagrać sobie ze swoimi znajomymi, którzy grają w Warhammera Fantasy Battle, a wy macie Battle Force, armię i inne tego typu zestawy do Warhammera 40 000, tak? W tym odcinku zaprezentuję wam starter do War Machiny. <laughs> Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie, że nie pokażę wam jak na razie hordy. Znaczy, pokażę wam w drugiej części tego odcinka. Ja to po prostu podzielę na dwa odcinki i ci, co ludzie, którzy będą chcieli pooglądać sobie hordy, pooglądają hordy, a ci, którzy będą chcieli pogapić się na War Machine, pogapią się po prostu na War Machine, tak? A więc zajrzyjmy do środka tego zestawu. Tak oto prezentuje się zawartość tego zestawu, moi mili. <laughs> Jak widzicie, no niepozorne pudełko, bo pudełka od starterów właśnie War Machine i Hordy są tej samej właśnie wielkości. I zobaczcie, no niepozorne pudełko, a zawiera tyle bonusów, tyle atrakcji. I naprawdę to do mnie przemawia, jestem bardzo, <laughs> jakże, nie tyle, że dumny, co właśnie zadowolony z podejścia do klienta. Właśnie te systemy pochodzą od Privateer Press i zobaczcie, ile my tego tutaj mamy w zwykłym starterze właśnie dla dwóch graczy. I jakie to jest właśnie podejście do klienta i właśnie to jest ten szacunek dla swoich odbiorców, tak? Na kartonie mamy naprawdę przepiękną szatę graficzną.
Tutaj mamy bardzo piękną ilustrację. No i idąc dalej właśnie z prezentacją tego zestawu, <laughs> nie tyle co z braku szacunku, to tutaj, jakby to powiedzieć, z braku rozciągliwości mojego ciała. <laughs> Będę musiał pokazywać wam niektóre po prostu elementy za pośrednictwem miotły. <laughs> I no cóż, mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. To nie jest tak, że ja coś robię po złośliwości czy coś, tylko właśnie ja nie mam jakiegoś takiego długiego wskaźnika czy coś na deseń, aby to inaczej wam pokazać. A więc przejdźmy do prezentacji. Tutaj, znaczy ja wam po prostu powymieniam na początku, co znajduje się w zestawie, a później pokażę wam te rzeczy oddzielnie, tak? Tutaj mamy magazyn od Privateer Press. To jest magazyn No Quarter. Dalej mamy standardowo podstawki. I tak, kolejną ciekawostką jest to, że tutaj mamy te bonusy zawarte w tych starterach w dwóch językach. Mianowicie tutaj macie instrukcję Quick Start Rules, a tutaj macie właśnie to w języku niemieckim Schnellstarten Regeln. <laughs> Tak. Tak samo tutaj macie rulebooka i regelbucha. <laughs> I tutaj jest Introduction Guide, Steam Powered Miniatures Combat. I tak, idąc dalej, jeszcze w zestawie znajdowały się bardzo ciekawe kości, figurki oraz karty do gry. A teraz pozwólcie, że zaprezentuję Wam to wszystko oddzielnie. Lecąc po kolei, właśnie wróćmy i przybliżmy się do magazynu No Quarter Magazine. To tak, to jest bardzo pozytywna rzecz, powiem Wam szczerze, no wyobraźcie sobie, jakbyście kupywali no, starter do 40, Battla, Hobbita, etc., etc. I wyobraźcie sobie, co by to było, jakby na przykład Games Workshop, ojej, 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 dało Wam w prezencie na przykład numer White Dwarfa. Wiem, że White Dwarf jest tam o wiele grubszym pismem i tak dalej, i tak dalej. Co prawda on już zmienił politykę, teraz wychodzą takie jakieś tam małe felietoniki i bodajże raz na miesiąc gówniany Visions, tak? Czyli gazetka za 45 zł z kolorowymi zdjęciami. Ale tak czy owak, no to co prawda tu mamy bardzo malutką gazetkę, ale ja wam powiem szczerze, no Mała rzecz, która cieszy, tak? To jest właśnie fajne podejście do klienta. Tutaj tak szybko to jakby wam opisywać i przelatywać, żeby tutaj nikt mnie nie zaskarżył, że ja tutaj, jakby to powiedzieć, pokazuję wam fragmenty magazynu, znaczy cały magazyn i łamię jakieś tam prawa. Tak, w tym magazynie znajduje się Battle Report bodajże trolli Khadoru. Zresztą w sumie widzimy na okładce, że tam Khador walczy z trollami. Techniki malarskie, właśnie jakieś tam quick tipy oraz fajną rzeczą jest naprawdę to, że mamy tutaj wyszczególnione niektóre jednostki, na przykład Storm Knights oraz Warwolf. I mamy tutaj opis w tak zwanego fluffu, czyli historii tych jednostek, po prostu jakieś zaplecze fabularne tej gry, tak? Dalej, bardzo fajna rzecz, mianowicie do gry jest dołączony zarówno i rulebook, czyli księga zasad. Ojej, coś mi się tutaj zagięło. Zagięło, odkleiło chyba. A nie wiem, jakieś dziwne. Tak, wiem, że trochę za długo zwracam na to uwagę, tylko ja przyglądam się detalom, bo nie wiem, czy to jest jakaś wada fabryczna, czy to jest jakiejś złej jakości kleju, czy coś takiego to robione, że te okładki sklejane, ale tak czy owak, no to mamy tutaj rulebooka, bardzo obszernego, bardzo dokładnego, etc., etc., gdzie znajdują się bardzo dokładne zasady gry. Oraz mamy Quick Start Rules, czyli po prostu no, taką harmonikę, że tak się wyrażę, w której znajdziemy podstawowe zasady do gry, po prostu to, co jest nam potrzebne, aby rozegrać początkowy mecz, tak? Takie po prostu początkowe starcie, żebyśmy mogli już przejść do gry, bo na przykład niektórzy gracze zarzucają właśnie niektórym systemom bitewnym, że posiadają zbyt, zbyt, zbyt dużo zasad, są za bardzo... Znaczy fajnie, że są dopracowane, ale niektóre właśnie nowe osoby, etc. mogą się pogubić, mogą się mocno zniechęcić. I tu jest fajnie podzielone, że tutaj mamy podstawowe zasady, czyli dobra, przejrzymy to w 5 minut, gramy, fajnie, to nam wystarczy, a później jeżeli chcemy już bardziej dokonywać jakichś ciekawszych kombosów, używać jakichś innych rzeczy, bardziej zaawansowanych technik walki, etc., no to mamy do tego o wiele grubszego rulebooka. Przejdźmy dalej. Standardowo w zestawie znajdują się podstawki do gry. Jeszcze co mogę Wam powiedzieć, to to, że ten system posiada swoje własne podstawki, które są dość charakterystyczne. I to nie są takie zwykłe podstawki właśnie, jak to się mówi, Games Workshopowe do 40, Battle'a czy innych systemów bitewnych. One są bodajże, posiadają inną rozmiarówkę, już Wam nie powiem dokładnie jaką. Tak. Idąc dalej, mamy tutaj modele do gry.
Już nie będę tam, pozwólcie, już nie będę tego wszystkiego po kolei wyjmował, wam pokazywał, bo nie ma po co. Chcę wam pokazać najważniejszą rzecz, mianowicie jak to jest spakowane. No jak sami widzicie, myślę, że to jest spakowane w dość sensowny sposób, a więc nie będzie problemu. Jeżeli chodzi o jednostki, to po prostu o tutaj wykonam kolejne zbliżenie. I w tym zestawie dla dwóch graczy znajdują się dwie frakcje. Khador oraz bodajże Protektorat Menotu. Nie wiem, czy to dobrze. Tak, Protektorat Menotu. I tak, Khador jest stylizowany na Rosjan. Oni mają bardzo fajny klimat. A Protektorat Menotu to cóż, nie wiem, czy mogę tak to nazwać, ale to jest taki ichni Watykan, no. Taka inkwizycja, no dość takie religijne rzeczy, etc., etc. Sami zresztą widzicie. I to nie jest, znaczy, jakby wam to powiedzieć, ta gra już posiada bardzo ciekawe zaplecze fabularne. Na podstawie właśnie tego świata, tej historii gry, mamy możliwość właśnie rozegrania sesji RPG i ta gra RPG nazywa się po prostu Iron Kingdoms. I z tego co kojarzę, chyba jeszcze wyszła gra komputerowa, albo wychodzi. Znaczy ogólnie gra na, bodajże na PC, konsole chyba, etc. To będzie Warmachine Tactics, z tego co kojarzę, bo po prostu ten system ma bardzo duży potencjał i bardzo duże możliwości. Co znajdujemy tutaj w zestawie, oprócz właśnie tych różnych gadżetów? I tak, przejdźmy właśnie do figurek, czyli tak. Warcaster Commander Sorsha, Juggernaut Heavy Warjack, Destroyer Heavy Warjack, Man o' War Shock Trooper Unit i 5 modeli. Protektorat Menotu, Warcaster High Exemplar Kiros, Crusader Heavy Warjack, Vanquisher Heavy Warjack, Repenter Light Warjack, nie wiem czy to Repenter, Exemplar Cinerators Unit. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, bo ja to czytam właśnie z wyświetlacza z kamery. Jest tutaj... Właśnie na tym wyświetlaczu trochę to jest niewyraźne, uwierzcie mi.
Dalej mamy Introduction Guide. Czyli tak, opis frakcji Warmachiny. Znaczy to jest krótki opis fabularny. Mamy tutaj kilka tipów, jak malować nasze jednostki. Oraz mamy tutaj podstawowe wzorniki i fajnie, jeszcze są właśnie dorzucone markery jakichś tam zwrekowanych pojazdów, machin, etc., etc. Tutaj mamy powitanie od autorów, Welcome to Warmachine oraz tu jest właśnie opis tego świata The World of Iron Kingdoms. Spodobały mi się <laughs> nawet bardzo kości do gry. Są duże, znaczy one są fajne, sympatyczne, <laughs> podobają mi się po prostu. I tak, w zestawie jeszcze znajdziemy karty do gry. Może ja to chaotycznie robię, tylko po prostu no, chciałbym to zrobić w jak najkrótszym czasie. Tak, w zestawie znajdują się również karty do gry. Tutaj mamy ładnie spakowane karty w języku angielskim oraz wrzucone luzem karty w języku niemieckim. A więc zobaczmy teraz. Nie będę wam pokazywał wszystkich tych kart właśnie a propos tych praw autorskich, etc., etc. Pokażę wam po prostu jedną. Jest to Kreuzritter Schwerer Warjack der Protektorats. Mam nadzieję, że lubicie mój akcent niemiecki. <laughs> I tak, jak to wspomniałem, jest to system skirmiszowy. Macie tutaj pokazaną, jakby to powiedzieć, ekwipunek, czym dysponuje nasza jednostka, statystyki. Tutaj jest właśnie bardzo fajna rzecz, mianowicie pancerz, znaczy pancerz. Tu są takie różne znaczniki pokroju, na przykład jak podczas walki na przykład mogą nam oderwać łapę, etc., etc. I tutaj mamy znaczniki, że gdzie nasz pojazd jakby oberwał, później to skreślamy i później to się okaże, że to jest jakiś tam procesor i nasz golem już nie jest zdatny do walki, powiedzmy to jest lewa ręka, prawa ręka, jakiś silnik, etc. To byłoby już wszystko w pierwszej części specjalnego odcinka właśnie poświęconego starterom do gry Warmachine Hordes. Zapraszam do obejrzenia drugiej części właśnie z unboxingiem starteru do Hordy, do Hordes. A Was jak najbardziej zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i udostępniania oczywiście mojego kanału. Zobaczymy się już w drugiej części tego specjalnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!